Dzień dobry moje drogie, dzisiaj co nowego w kosmetycznym shopiu! Dawno nie było tego typu materiału, ale to nie dlatego, że kosmetyczny shop się nie rozwija i nie mam Wam co pokazywać, tylko właśnie wręcz przeciwnie. Zaczyna to po prostu wszystko tak galopować dzięki Wam, za co serdecznie Wam dziękuję z całego serca, że mogę realizować się i szukać wśród różnych marek prawdziwych, naturalnych perełek i Wam je pokazywać. Więc cały czas pojawia się coś nowego i emocjonującego, pojawiają się marki droższe, tańsze. Weszliśmy naprawdę w takie coś, Boże, to może za mocno brzmi, ale nie, naprawdę. Dzisiaj pokażę Wam przeróżny przekrój kosmetyków i marki, które są naturalne i już bardzo długo popularne, uznane na rynku. Będą droższe perełki, będzie coś nowego, niszowego, ale będzie też coś tak popularnego, że czy kosmetyczny shop chce zacząć konkurować z Biedronką i Rossmannem? Hmm, to się okaże, więc zapraszam serdecznie na materiał. I zacznijmy od marki, o której nie mogłam się doczekać, żeby Wam powiedzieć. Jest to Back to Comfort. Otwarłam się właśnie na kosmetyki zarówno do twarzy, jak i do włosów, więc znajdziecie, ja Wam tutaj pokazuję oczywiście bardzo wybraną ofertę, pokazuję Wam co tonik, tonik, krem do twarzy oraz maskę do włosów jako takie wybrane kosmetyki marki Back to Comfort. Natomiast oferta jest zdecydowanie bardziej szeroka w kosmetycznym shopie, bo kiedy one pojawiły się u nas na magazynie, to bardzo szybko zaczęły się wyprzedawać, więc ja już zdążyłam też domówić troszkę więcej tych kosmetyków, rozszerzać sobie powoli tą serię Back to Comfort w Kosmetyczny Shop i myślę, że będę wciąż rozwijać, bo jeżeli chodzi o kosmetyki Back to Comfort, one są naprawdę tworzone z taką pieczołowitością i z taką szczegółowością, z taką niesamowitą świadomością i doświadczeniem założycielki marki, że naprawdę są to kosmetyki warte pokazania, które zasługują na duże uznanie i dlatego też otwieram ten dzisiejszy materiał właśnie marką Back to Comfort. Myślę, że wielu z Wam Back to Comfort nie trzeba przedstawiać, jak i Laboratorium Symbiosis, niemniej jednak to, co również pragnę tutaj zwrócić dużą, dużą uwagę i duży ukłon na Back to Comfort, to to, że jest to marka, która bardzo stawia też na taką właśnie ekologię i zrównoważony rozwój, a są to takie idee, które także przyświecają kosmetycznemu shopiu, <laughs> więc dlatego cieszę się. Cieszę się bardzo, że udało mi się wejść we współpracę z Back to Comfort i móc je oferować na swojej drogerii. Ministerstwo, czyli marka, która już od dawna znana jest, jeżeli chodzi o propozycje kosmetyków naturalnych. Wcześniej nazywali się Ministerstwo Dobrego Mydła, natomiast teraz widzę, że pojawia się samo nazwa, sama hasło takie właśnie ministerstwo, więc prawdopodobnie tutaj troszeczkę taka delikatna zmiana, jak i chyba zmiana troszkę w szacie graficznej tych niektórych kosmetyków. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o markę Ministerstwo Dobrego Mydła, Również jest to marka bardzo uznana na rynku kosmetyków naturalnych, wciąż pozostająca raczej w niszowej sprzedaży. Dlatego zależało mi na tym, żeby w sklepie, który ma oferować kosmetyki naturalne i te bardziej i mniej popularne, no żeby przyciągnąć również ministerstwo do swojej oferty, więc tak, jest już dostępna. Oczywiście tak samo teraz w tym momencie pokazuję Wam tylko wybraną ofertę takich bardziej popularnych ich kosmetyków, czyli balsam do ciała szafran, jak i właśnie krem do twarzy. Ale oferta jest znacząco szersza i też chciałabym za jakiś czas powoli ją sobie systematycznie rozwijać na Kosmetyczny Shop. No nie od razu Sosnowiec zbudowano, więc wiadomo, wszystko potrzebuje czasu, ale słuchajcie, z ich nowości weszłam w biodegradowalny brokat, bo wow, to jest w ogóle coś, co jedna z Was mi podesłała. Czy ja widziałam, że jest coś takiego jak biodegradowalny brokat? Jak ja się podjarałam, jak ja to zobaczyłam, ja się tak ucieszyłam, że w końcu ktoś coś takiego zaoferował. I nie ukrywam, że to też był impuls do tego, żeby odezwać się do Ministerstwa Dobrego Mydła, że mają coś unikatowego, coś takiego, co nie jest zbyt popularne, a jednak co ich wyróżnia, właśnie jeżeli chodzi o tą kwestię ich nowości, no bo kto innym w ofercie kosmetyków naturalnych ma biodegradowalny brokat? Bo o co chodzi? Te drobinki brokatowe, które są takie najczęściej popularne, one zdarza się, że są właśnie mikroplastikami i one nie rozkładają się, one potem zanieczyszczają środowisko, one tworzą takie, wiecie, ryzyko i skażenie nie tylko wód, ale też są szkodliwe dla organizmów wodnych, więc rzeczywiście no, brokat nie jest najbardziej ekologiczną opcją. No chyba że ktoś by stworzył brokat, który będzie się jednak po jakimś czasie rozkładał z jakiegoś tworzywa bardziej przyjaznego naturze. No i słuchajcie, ja Wam tutaj pokazuję kosmetyk, akurat wzięłam z półki, ale też mam ten brokat i u siebie, i ja już go testowałam, bo ja byłam w ogóle, wiecie, zaskoczona. No co, no jak jest to biodegradowalny brokat, to czy to będzie rzeczywiście trwały brokat, który będziemy w stanie mieć na twarzy, czy nie wiem, jak się spocimy, czy to tam się rozpuści, czy co. I słuchajcie, zaczęłam go sobie um, używać. Potrafi się utrzymać cały dzień. I słuchajcie, i wiecie, jak ja to robię? Teraz tego nie zrobię, ale może Wam kiedyś w jakimś filmie pokażę. Bo zanim sobie puder nałożę, jak mam, wiecie, taką warstwę, że sam podkład, nakładam pomadkę brzozową Sylveco i po prostu to jest suche, to jest taki po prostu brokacik i wklepuję sobie na kości jarzmowe i to się trzyma po prostu cały dzień. Ja w tym nawet wchodzę popływać, bo wiecie, że ja mam swój nowy, ulubiony sport, jakim jest mermending, czyli nie, nie można pływać normalnie. Aga jak już sobie coś musiała wymyśleć, to musiała sobie wymyślić pływanie w syrenim ogonie, no nie? Więc co innego mogłoby mi do tego sportu pasować, jak właśnie nie biodegradowalny brokat. I tak, i z tego względu, że jest to biodegradowalna wersja, to stwierdziłam, ok, to to mogę sobie testować, próbować i na przykład, nie wiem, jak idę nad jezioro, prawda, no to do jeziora nie, nie weszłabym, mając na sobie kosmetyk, który możesz w jakikolwiek sposób zaszkodzić tego ekosystemowi, do którego właśnie wchodzę jako osoba niepożądana, niech sobie rybki tam żyją w spokoju, a ja nie chcę im przeszkadzać, tak? Ale jeżeli chodzi o biodegradowalny brokat, no to stwierdziłam, okej, zobaczę, jak to się w ogóle będzie utrzymywać. No i wiecie, też po prostu na pomadkę Sylweko ja sobie ten brokat nakleiłam. Słuchajcie, bez problemu to się utrzymało nawet pomimo pływania, więc powiem szczerze, naprawdę chapeau bas. I muszę Wam nagrać jakiś film, w którym Wam pokażę, jak ten kosmetyk wygląda, jak ten brokat wygląda, bo uważam, że wygląda absolutnie cudownie. Kształt, kolor, ja myślę, że temu poświęcimy sobie osobny film, a teraz przejdźmy dalej. I myślę, że tej marki nie trzeba Wam przedstawiać, doskonale już wiecie, co to jest. Opcja Natura. Jest to również marka, która już gościła u mnie na kanale, dlatego chcąc przyciągać do siebie też właśnie takie marki, które są w stu procentach naturalne, czy mniej popularne, no właśnie, bo Opcja Natura swego czasu była nawet dostępna w Auchan i B jeden. Nie, nie wiem jak teraz, bo dawno nie byłam w tych sklepach. Nie wiem jak teraz, czy jest wciąż dostępna, ale wiem, że jest to marka, która zakorzeniła się mocno w świadomości odbiorców. I tak, również ja jestem totalnie pod wrażeniem tego, jak oni mają całą markę naturalną. Nie muszę tutaj jakoś bardzo, nie wiem, kręcić nosem i przebierać w tej ofercie, żeby znaleźć prawdziwe perełki, tylko naprawdę wszystkie te kosmetyki mają świetne składy i jestem pod wielkim, wielkim wrażeniem. I tak samo jak poprzednie marki, ja Wam tutaj pokazuję tylko trzy takie, myślę, najbardziej rozpoznawalne produkty. Krem Biotox, maseczkę taką oczyszczającą z glinką i algami, a także krem do stóp antytarka. Natomiast oferta jest zdecydowanie bardziej szeroka, jest coś do włosów, jest coś do ciała, jest coś do twarzy, więc myślę, że każda z Was znajdzie coś dla siebie. Polecam, żeby zajrzeć. Oczywiście wszystkie linki do kosmetyków, które Wam tutaj pokazuję, do wszystkich marek znajdziecie w opisie pod tym materiałem, ale teraz przejdźmy do czegoś bardziej popularnego, więc Skin Progress od Yope. Czy kosmetyczny shop będzie konkurował z Rossmannem? Hmm. Może to nie ten etap rozwoju, ale słuchajcie, ambicje są, trzeba sięgać gwiazd, nie? Ale ogólnie, jeżeli chodzi o Skin Progress, to tak, jest to seria między innymi dostępna w Rossmannie, natomiast też postanowiłam w nią wejść, ponieważ Yope oferuje świetne kosmetyki. Przede wszystkim mają bardzo ciekawą formę kosmetyków myjących, bo jeżeli chodzi o Yope, to właśnie to, co mi się bardzo podoba, ich kosmetyki myjące nie są klepane na jedno i to samo kopyto, tylko zmienia się zapach, tylko nie, faktycznie te formuły widać, że pod względem doboru substancji myjących i doboru substancji aktywnych są całkowicie czymś innym. Ja za to bardzo Yope doceniam i rzeczywiście wiele z tych kosmetyków wyróżnia się, jeżeli chodzi już o samo otwarcie na pielęgnację, jakim jest właśnie dobre umycie skóry. I właśnie tutaj chciałam Wam polecić micelarny żel pod prysznic Soft Fruits od tej serii Yope. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. To nie jest opakowanie tak nadrukowane, to naprawdę ma taką formułę w środku i słuchajcie, Jak to pięknie pachnie, orzeźwiająco, lekko, leciuteńko słodko, ale tak soczyście. Wspaniały kosmetyk myjący, dość małe opakowanie, ale bardzo wydajne, bo ten żel jest gęsty, więc jego niewiele trzeba. I to jest świetna opcja też, jeżeli chcemy to gdzieś zabrać ze sobą na siłownię, na pływalnię, gdzieś, gdzie się potem odświeżamy na przykład, a nie chcemy nosić ze sobą dużego opakowania. Natomiast też tak na co dzień wcale to nie jest kosmetyk, który bardzo szybko się zużywa, bo jest to właśnie bardzo wydajny kosmetyk. I z tej serii oczywiście są i balsamy, i też inne wersje zapachowe, więc sobie sprawdźcie. I też wybrane produkty do twarzy, czyli właśnie krem i żel do mycia twarzy. I to są kosmetyki, które są takie przeciwtrądzikowe, więc jeżeli borykacie się z niedoskonałościami, no to polecam zwrócić uwagę. Również rozwijamy serię Lale. Została ona bardzo ciepło przez Was przyjęta. Myślę, że za sprawą, no właśnie peptydów miedziowych, które Lale ma w swojej ofercie i które oferuje w Kosmetyczny Shop, ale Lale ma bardzo przystępne cenowo i wysokiej jakości produkty, dlatego też rozwijam tę markę i tutaj Wam pokazuję na przykład wcierkę rozmarynową, też krem do rąk, krem nowy do twarzy, taki dyniowy, ale też mamy pomadki do ust, także znajdziecie naprawdę więcej kosmetyków Lale w Kosmetyczny Shop i polecam zwrócić uwagę. Jednak dla osób, które oczekują naprawdę wysokiej jakości produktów, też postanowiłam podjąć dość ryzykowną decyzję, jeżeli chodzi o wprowadzenie nowej marki, bo marka droga, wysokopółkowa, to już jest jakość sama w sobie. Niemniej jednak wiem, że na tego typu ceny kosmetyków nie każdy chce sobie pozwolić, więc no stwierdziłam, kurczę, muszę się zastanowić. Naprawdę długo myślałam nad wprowadzeniem marki Kuli, od kiedy ją tylko zobaczyłam. Specjalnie też pojechałam na targi kosmetyków naturalnych, żeby móc bliżej poznać tę markę, porozmawiać z producentami, zobaczyć, jak te kosmetyki wyglądają, nawet sama formuła, jaka ona jest. I tak, to są naprawdę kosmetyki, które oferują jakość idącą za tą ceną. I dlatego postanowiłam, tak, wprowadzam Kuli do siebie na sklep, bo jest to droga marka, ale która dostarcza jakość ponadprzeciętną. Tutaj pokazuję Wam kosmetyki i krem na dzień, na noc, również peeling, natomiast oferta jest szersza i pełną ofertę mamy na Kosmetyczny Shop, zarówno oferując miniaturki, jak i pełnowymiarowe kosmetyki, więc gdybyście chciały przetestować mniejsze opakowanie i zapoznać się z takim kosmetykiem, czy warto zainwestować więcej, no to właśnie mamy też dostępne miniaturki, możecie w ten sposób kupić coś mniejszego, przetestować i zobaczyć, czy jest to właśnie to, czego poszukujecie. A jeżeli chodzi o Kuli, to jest marka, która skupia się na minimalizmie, ale jednocześnie te minimalistyczne kosmetyki, czyli taka podstawowa pielęgnacja, oczyszczanie, krem, krem pod oczy, peelingowanie, ma dostarczać dużo skutecznych, skondensowanych składników aktywnych dla pełni rezultatów, więc w tych kosmetykach znajdziecie coś, co będzie i zmniejszać niedoskonałości, i nawilżać, i łagodzić, i chronić przed wpływem czynników zewnętrznych, i działać antyoksydacyjnie, i odmładzająco, więc w każdym jednym kosmetyku Kuli ma być pełnia działania i pełnia efektów i pełnia rezultatów. No dobra, ale od samego początku mojej działalności w internecie zależało mi na tym, by pokazywać również bardzo przystępne cenowo kosmetyki.
Nawet kosmetyki popularnych koncernów, popularnych bardzo marek, nawet takich wręcz marketowych, które jednak mają naturalne składy i przyznaję, że moją wielką pasją od zawsze było takie szukanie mm, perełek kosmetycznych w dobrej cenie, więc no najwyższa pora też zacząć wprowadzać takie kosmetyki do siebie na sklep. To nie jest wcale łatwe, bo pomiędzy różnymi firmami, przedsiębiorcami, wymaganiami, żeby pewne możliwości mieć, niemniej jednak staram się rozpychać na tym rynku jak tylko mogę swoimi krótkimi łokciami, metr sześćdziesiąt, mały polski przedsiębiorca tutaj, nie? Ale funduszy z K P O nie brałam, a wprowadziłam. <laughs> Sorry, nie mogę. Ale słuchajcie, wprowadziłam te kosmetyki popularnych marek, o których już słyszałyście na kanale Kosmetologia Naturalnie, że są takimi właśnie prawdziwymi budżetowymi perełkami naturalnymi. Między innymi szampon Garnier Fructis. Słuchajcie, ja na punkcie tego szamponu to miałam pypcia od dwóch lat wstecz i on naprawdę bardzo często mi towarzyszył, bo jest świetnym szamponem w kontekście odświeżania skóry głowy, odbijania włosów od nasady, mocnego nawilżania, jednocześnie tej świeżości, przystępnej ceny, niesamowitej wydajności. Więc Garnier Fructis szampon Hydra Bomb znajdziecie już na Kosmetyczny Shop, ale to nie wszystko z tych takich przystępnych i popularnych kosmetyków. Kolejne wersje to Fructis Garnier Hair Foody, maski. Akurat teraz Wam pokazuję wersję papaja, wersję macadamia, ponieważ to są wersje, które bardzo, bardzo polubiłam. One są też w kolorze Kosmetyczny Shop, więc nie mogłabym Wam ich tutaj teraz nie pokazać tak wizualnie. Ha, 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 aga, no. Ale no więcej jest tych serii, więcej jest tych kosmetyków, tych masek, jest też odżywka, a, Boże, jest też maska aloesowa, jest też wersja bananowa, więc pełną ofertę też znajdziecie na Kosmetyczny Shop. Chcieliśmy też wprowadzić odżywki, natomiast mieliśmy małą awarię w dostawie, więc zobaczymy, jak będzie, ale odżywki, jeżeli mi się tylko uda, to też kiedyś w przyszłości chciałabym je wprowadzić. Natomiast jeżeli chcecie odżywki z popularnych marek, to nie Garnier, ale L'Oreal. Bez silikonów? Bez silikonów naprawdę udało się znaleźć takie dwie propozycje bez silikonowych odżywek całkowicie naturalnych, również jeżeli chodzi tutaj o te substancje ułatwiające rozczesywanie, tak zwane kationowe substancje powierzchniowo czynne, które bardzo często w tych popularnych markach są niebiodegradowalne. Nie, tutaj mamy całkowicie naturalne alternatywy. I słuchajcie, ja naprawdę, ja naprawdę z ręką na sercu chcę Wam powiedzieć, weźcie sobie zamówcie, weźcie sobie kupcie. One nie są drogie, ale żebyście mogły zobaczyć, że naturalne propozycje w markach popularnych są i one w niczym nie odbiegają od tych wersji silikonowych. Jak chcecie się przekonać, że marka na przykład taka jak L'Oreal potrafi zrobić na rynek nawet taki, wiecie, Bardzo popularny. Odżywki, które są całkowicie naturalne, które mogłyby tutaj mieć adnotację zielonego listka i w ogóle mieć napisane, nie wiem, ekolo, ekologia, środowisko naturalne, biodegradowalne. One tak nie krzyczą. One wyglądają jak takie bardzo popularne po prostu odżywki dla klienta, który niekoniecznie musi być zainteresowany kosmetykami naturalnymi, tak? A jednak to, co mamy w składzie, jest całkowicie naturalne, a działanie, słuchajcie, to w niczym nie odbiega od tych konwencjonalnych. To wygładza, to zmiękcza, to tak nabłyszcza włosy, zwłaszcza tą odżywką jestem totalnie zachwycona, więc jak chcecie się przekonać, że to naprawdę daje radę, zamówcie sobie, to to nie jest drogie, a możecie zobaczyć, że naprawdę te mm, koncerny, one też potrafią w kosmetyki naturalne. I naprawdę chcę widzieć więcej tego typu propozycji w koncernowych markach i chcę widzieć tego typu produktów i propozycji więcej i będę na pewno szukać. Kolejna nowa marka w Kosmetyczny Shop, chociaż wcale nie nowość rynkowa, to marka Orientana. Podobnie pokazuję Wam tylko wybrane kosmetyki, olejek ujędrniający do biustu, krem do twarzy czy właśnie booster. W ogóle jeżeli chodzi o ten krem do twarzy, to ja go miałam i bardzo miło wspominam, tylko możecie nie kojarzyć opakowania, bo zobaczcie, one teraz są po rebrandingu i na pewno kojarzycie te wcześniejsze opakowania. Więc jeżeli chodzi o Orientanę, również jest to marka, która już od dawna ma swoje miejsce na rynku, a teraz jest również dostępna w Shopiku. Siostry z Natury to marka, którą poznałam na targach kosmetyków naturalnych i cieszę się, że odwiedziłam te targi. Specjalnie jechałam do Łodzi, bo naprawdę jeżeli chodzi o Siostry z Natury, to totalnie mnie zachwyciła ta marka i jestem absolutną fanką ich masła mango do ciała, chociaż wiecie co, mam teraz w zapasach wersję malinka. I teraz, kiedy oglądacie ten film, to ja w ogóle jestem na urlopie i wygrzewam się w Chorwacji. Malinka od Siostry z Natury ze mną jedzie, żeby mnie <laughs> nawilżać po ekspozycji na promieniowanie U V. I właśnie z tej okazji, że na Kosmetyczny Shop w tym momencie mamy no, małą przerwę techniczną z racji tego, że nie ma kto pakować paczuszek i wysyłać, to słuchajcie, mam dla Was świetną informację. Macie naprawdę mega promocję na Kosmetyczny Shop. Oczywiście paczuszki wyjdą po naszym powrocie, kiedy wrócimy i będziemy je pakować. Wszystkie informacje macie na sklepie, ale żebyście nie były smutne, że tak właśnie sklep ma chwilową przerwę, to żeby troszeczkę złagodzić wasz smutek, żal i rozgoryczenie, to macie za to naprawdę duże promocje na Kosmetyczny Shop. I słuchajcie, kto pierwszy, ten lepszy, bo te promocje są do wyczerpania zapasów. No z racji tego, że my jesteśmy na urlopie, to w tym momencie nie mamy możliwości składania zamówień, uzupełniania magazynów, dlatego kto pierwszy wykupi, ten lepszy i po naszym powrocie no ceny wrócą do cen regularnych i będziemy dopiero wtedy zamawiać na nowo towar, więc robimy taką, wiecie, troszeczkę letnią wyprzedaż, my troszeczkę przewietrzymy sobie magazyn, wy będziecie może nie tak do końca w złym nastroju, że zostawiliśmy was bez działającego przez tydzień sklepu, więc może nie będziecie się gniewać, ale szczerze zachęcam, żeby na Kosmetyczny Shop czym prędzej zajrzeć. Rozwijamy także Wianka Hero i pojawiły się maseczki do twarzy, które troszeczkę Później miały premierę niż cała seria Hero od Vianka. Maseczka z koenzymem Q dziesięć, żeby wymiatać wolne rodniki. Myślę, że fajna opcja jeszcze teraz na koniec lata, żeby tak trochę tą skórę odżywić, tak odmłodzić, tak zantyoksydować ją jeszcze, ale jeżeli borykacie się z niedoskonałościami, to zwróćcie uwagę na wersję z kwasem salicylowym. Również rozwijamy Laku. Laku mamy już bardzo szeroki segment kosmetyków i wprowadziliśmy także ich bogate masła do ciała, a także kremy do rąk. Ale te kremy do ciała to są faktycznie kremy. To nie jest tak, że to są masła, że to one są tłuste, ale to są kremy do ciała o takiej rzeczywiście konsystencji, że czuć, że to nawilża i odżywia. A jeżeli chodzi o kremy do rąk, ja jestem zafascynowana i totalnie zachwycona, jeżeli chodzi o ich wersję, takie właśnie te z pompką do pracy biurowej, rewelacja. I na sam koniec bardzo przyjemne zaskoczenie, ponieważ manufaktura Nowa Kosmetyki. I słuchajcie, tutaj jest kilka serii, jeżeli chodzi o tą markę i w ogóle ta marka, mam wrażenie, że ona nie jest jakoś taka chyba bardzo popularna na internecie, natomiast jak ja zobaczyłam składy, to myślę sobie, o wow, i jednocześnie ceny, naprawdę przyjemne, przystępne ceny. Więc jeżeli chodzi o Nowa Kosmetyki, to ja Wam teraz pokazuję tylko trzy kosmetyki każdej z tych serii, ale tych serii naprawdę jest dużo i nam na magazynie całkiem ładnie wypełniły kilka półek te, te Nowa Kosmetyki. Więc tak, pierwszą serią jest taka seria różowa Cranberry Glow i tam mamy naprawdę dużo kosmetyków, bo mamy zarówno coś do ciała, do higieny intymnej, mamy pełną ofertę kremów do twarzy, tam jeszcze jest i taka emulsja lekka nawilżająca i właśnie jest też opcja pod oczy, więc naprawdę jest bardzo dużo tych kosmetyków, jeżeli chodzi o Nowa Kosmetyki, bardzo ładnie rozwinięta seria i każdy znajdzie coś dla siebie. Ale pokazuję Wam krem barierowy, bo tak sobie pomyślałam, że może niedługo idzie wrzesień, może po lecie będziecie potrzebować coś odbudowującego, ale nie tłustego. I akurat mam próbkę tego kremu. Dostałam tu od producenta, żeby się zapoznać, próbkę tego kremu dla yy, właśnie pewności Wam pokazuję, że tak, to jest ten barierowy i zobaczcie, on nie jest jakiś tłusty, on jest taki gęsty, on jest taki zbity, po prostu on nie spadnie, on po prostu on jest taki gęściutki, ale to nie jest nic tłustego, więc jeżeli szukacie kremu, który Was rzeczywiście ochroni, tak mocno odżywi, który tak właśnie po lecie będzie takim przyjemnym, komfortowym, ale nie tłustym, tylko naprawdę pod makijaż, dobrze wchłanialnym, no to naprawdę jestem szczerze urzeczona tą konsystencją. Pachnie. Wszystkie te kosmetyki z serii Cranberry Glow, bo ja też oczywiście już troszeczkę potestowałam, mają bardzo przyjemne zapachy, takie pudrowe. Ja jestem oczarowana. Nowa Kosmetyki ma również serię Czarna Porzeczka and Słonecznik i z tej serii również wybraną ofertę taką K N Approved wprowadziłam. Między innymi serum na końcówki włosów, a także serię właśnie do włosów. Tutaj Wam pokazuję maskę, ale jest kilka rodzajów masek, jest kilka rodzajów odżywek, więc otwieram się teraz mocniej na te produkty włosowe. Bo wiecie co, jeżeli chodzi o produkty włosowe, bardzo ciężko jest szukać tych naturalnych propozycji. Bo tutaj rozchodzi się o to, że te kationowe substancje powierzchniowo czynne, bo że już sama ta nazwa, ona brzmi jak jakieś hasło do banku <laughs> albo nie wiem, no strasznie trudna i, i rozeznanie w tych kationowych substancjach nie jest takie oczywiste, bo te nazwy są skomplikowane, one są niełatwe, kto by na to zwracał uwagę, one są tylko i aż do rozczesywania, ułatwiania rozczesywania włosów i tak naprawdę kwestia tyczy się biodegradowalności, też potencjału drażniącego, ale przecież odżywki nakładamy nie na skórę głowy, tylko na włosy. To, że potem te odżywki, maski mają podczas chociażby spłukiwania kontakt z naszymi plecami, stopami, potem jest problem wypryski na ciele, na plecach, na pośladkach, albo nie wiem, popękane pięty i szukanie kremu do pięt. A naprawdę czasami wystarczy po prostu zmienić odżywkę do włosów, ale to się wydaje takie nierealne, no co, zmienię odżywkę do włosów i pięty mi się poprawią, albo zniknie mi trądzik na plecach. Pff, Aga, no wymyślasz, naciągasz, no. Więc zdaję sobie z tego sprawę, że jest tutaj wiele takich niuansów i dlatego rynek produktów naturalnych w kontekście produktów włosowych, właśnie jeżeli chodzi o odżywki, maski do włosów, sera do końcówek włosów, o Boże, żeby serum nie było olejowe i tłuste, tylko żeby było jakieś takie przyjemne i nieobciążające. To jest naprawdę trudny temat. I kiedy tylko widzę, że jakaś marka ma w ofercie maski, odżywki do włosów takie o naturalnym składzie, takim rzeczywiście biodegradowalnym, no to ja bardzo skłaniam się ku tej marce i zależy mi wtedy, żeby bardzo ją wprowadzić na kosmetyczny shop. I jak widzicie, to co sobie postanowiłam, może nie idzie mi to zbyt szybko, ale bardzo mi zależy na tym, żebyście na kosmetycznym shopie miały taką szeroką ofertę produktów, żebyście miały zarówno takie wow kosmetyki fif farafon, które co one tam robią, ale jednocześnie żebyście miały takie podstawowe kosmetyki, tak jak te garniery, tak jak, nie wiem, macie u mnie dostępny jakiś antyperspirant, dezodorant, żebyście miały, nie wiem, pastę do zębów, tak, takie wiecie, codzienne produkty, żebyście w przystępnej cenie również mogły dostać, żeby ta drogeria nie była tylko takim niszowym sklepem, concept storem. Owszem, to jest fajne, to jest, to jest P R-owo rewelacyjne, jaki na tym można robić P R i sprzedawać tylko i wyłącznie drogie marki i, i wiecie, i na tym zarabiać. Tak, jasne, ale zależy mi na tym, żeby dotrzeć naprawdę do każdej osoby i niezależnie ile ta osoba chce przeznaczyć na kosmetyki, pokazać, że kosmetyki naturalne to są naprawdę dobrej jakości kosmetyki i w przeróżnych cenach można znaleźć wysokiej jakości kosmetyki naturalne i przede wszystkim nie szkodzimy środowisku. Także dajcie znać, czy któreś z tych kosmetyków, które Wam dzisiaj pokazałam, są może Waszymi ulubieńcami, może u Was się sprawdziły. Nie zapomnijcie, że na Kosmetyczny Shop macie teraz takie mega promocje, że psz, nie oglądajcie dalej tego filmu, tylko po prostu lećcie na Kosmetyczny Shop i róbcie zakupy, bo jak Wy tego teraz nie kupicie, to Wam wykupią i nie będziecie mieć. A kiedy kolejne takie promocje będą? Nie wiem, nie wiem, nie zdradzę. Będą, ale nie zdradzam teraz kiedy. Dobra, dzięki wielkie, lećcie na zakupy i do zobaczenia. Pa!